Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jakie są różnice pomiędzy kamerami akumulatorowymi, bezprzewodowymi oraz kamerami PoE. Reolink oferuje różne rodzaje kamer do monitoringu, w tym kamery akumulatorowe, kamery bezprzewodowe WiFi i kamery PoE Power over Ethernet. Oto główne różnice między nimi. Zasilanie. Kamery akumulatorowe. Kamery te są zasilane akumulatorem, nie wymagają stałego dostępu do źródła zasilania, co sprawia, że są przenośne i mogą być instalowane w miejscach, gdzie brakuje dostępu do prądu. Do każdej kamery akumulatorowej istnieje możliwość zakupu odpowiedniego panelu solarnego, w zależności od modelu, który zapewni ciągłą dostawę energii przy odpowiednim nasłonecznieniu. Kamery bezprzewodowe wykorzystują bezprzewodową technologię WiFi do transmisji danych, ale potrzebują stałego źródła zasilania. Oznacza to, że muszą być podłączone do gniazdka elektrycznego. Kamery PoE korzystają z technologii Power over Ethernet PoE, co oznacza, że są zasilane przez kabel sieciowy, który jednocześnie przesyła dane. Wymagają dostępu do urządzenia PoE, takiego jak zasilacz PoE, switch PoE lub rejestrator PoE, aby działać poprawnie. Zasięg transmisji. Kamery akumulatorowe działają w obszarze z dostępem do sieci WiFi. Niektóre z kamer są wyposażone w slot na kartę SIM, co daje możliwość łączności kamery z siecią 4G LTE. Przydaje się w momencie, kiedy chcemy zamontować kamerę z dala od nadajnika WiFi, ale z dostępem do sieci LTE. Kamery bezprzewodowe, podobnie jak kamery akumulatorowe, ich zasięg jest zależny od sieci WiFi. Niektóre z tych kamer również są wyposażone w slot na kartę SIM. Kamery PoE korzystają z przewodowego połączenia sieciowego, co zapewnia stabilną transmisję danych na większe odległości i przez przeszkody. Instalacja. Kamery akumulatorowe są łatwiejsze do zainstalowania, ponieważ nie wymagają ciągłego podłączenia do źródła zasilania. Możesz je umieścić w dowolnym miejscu z dostępem do sieci WiFi lub LTE, zależnie od wybranego modelu. Stosuje się je w miejscach takich jak domki letniskowe, działki, kempingi, budowy, stawy rybne, łodzie, stadniny koni i farmy. Kamery bezprzewodowe wymagają ciągłego podłączenia do źródła zasilania, skutkiem czego istnieje konieczność doprowadzenia przewodu zasilania. Stosuje się je w miejscach takich jak domy, sklepy, restauracje, czyli w miejscach, gdzie nie ma możliwości poprowadzenia przewodów w ścianach. Kamery PoE, ich instalacja jest bardzo prosta, ponieważ wymagają tylko dostępu do urządzenia PoE oraz połączenia kamery za pomocą kabla sieciowego. Po zainstalowaniu są niezawodne i praktycznie bezobsługowe. Stosuje się je w miejscach takich jak hotel, firma, osiedla mieszkaniowe oraz w szkołach. Trzeba pamiętać, że kamery PoE wymagają poprowadzenia kabli przez budynek, co wiąże się z koniecznością wykonywania otworów w ścianach.
Stabilność zasilania. Kamery akumulatorowe. Najlepszym rozwiązaniem jest zakup dedykowanego panelu solarnego. Kamery te są narażone na wyczerpanie akumulatorów, co może prowadzić do przerwy w monitoringu. Musisz regularnie kontrolować i ładować lub wymieniać akumulator w przypadku kamery Go Plus 4G LTE. Kamery bezprzewodowe, podobnie jak kamery akumulatorowe, kamery bezprzewodowe są podatne na przerwy w monitoringu z powodu przerwy w zasilaniu. Kamery POE są niezawodne, ponieważ zasilane z sieci elektrycznej i zapewniają ciągłą pracę. Można je także instalować w miejscach oddalonych od routera WiFi. Koszty. Kamery akumulatorowe są zazwyczaj tańsze na początku, ale mogą generować pewne koszty związane z wymianą akumulatorów lub zakupem dodatkowego panelu solarnego, jeśli nie był dołączony do zestawu. Kamery bezprzewodowe. Koszty zakupu są zazwyczaj niższe niż kamery POE, ale nadal musisz uwzględnić koszty związane z zasilaniem. Należy jednak pamiętać, że jeżeli zdecydujemy się na kamerę akumulatorową lub bezprzewodową ze slotem na kartę SIM, koszt kamery jest większy, karta SIM nie jest dołączona do zestawu. Kamery POE, koszty początkowe mogą być wyższe ze względu na zakup rejestratora POE lub switcha POE, ale są niezawodne i oszczędniejsze w dłuższej perspektywie oraz pozwalają na zapis nagrań 24 na dobę. Ostateczny wybór zależy od Twoich indywidualnych potrzeb i warunków instalacji. Kamery akumulatorowe są przenośne, kamery bezprzewodowe oferują łatwą instalację, a kamery POE zapewniają większą niezawodność i stabilność. Dzięki, że obejrzałeś ten film do końca. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Jeśli już posiadasz kamerę Reolink, możesz napisać w komentarzu, jaki model. A jeżeli jeszcze nie masz, zapraszam do naszego sklepu reolink-sklep.pl i tam zakupisz taką kamerę.